Dzień dobry. Cieszę się, że jesteś tutaj u mnie dzisiaj.
Witaj, Agnieszko, też się bardzo cieszę. Bardzo mi się podoba Twój piękny Instytut Piękności.
Bardzo mi miło.
I cudne dziewczyny tu pracują. Sama jesteś też taką dobrą reklamą.
<laughs> Dziękuję. Cóż mogę powiedzieć? To, że ty mi się podobasz i wszystkim się podobasz.
Ja tam wszystkim.
Od zawsze to wiemy. <laughs>
<laughs> Wszystkim to się nikt nie podoba. A wiesz, jeszcze bardziej nie wszystkim się nie podobają różne dość wyraziste osoby. I to jest taki temat, który myśmy miały między innymi poruszyć, wiesz? To znaczy, czemu dziewczyny chcą wszystkie wyglądać tak samo?
Kurczę. Nie wiem, bo ja mam wrażenie, że ty i chyba trochę ja też lubimy być troszkę inne.
Tak jest.
I lubimy zachować swoją oryginalność, charakter i chyba trudno mi jest powiedzieć, dlaczego tak jest. Bo też moje pacjentki, które przychodzą, cenią sobie właśnie to, że zostaną sobą. I dla nich to jest ważne.
A to masz fajne pacjentki, tak.
A mam bardzo fajne pacjentki.
Świadome siebie, takie osoby, które cenią sobie oryginalność, indywidualność.
To prawda. No choć też czasem mają różne problemy.
No aż ci los to problemy, to każdy musi po prostu mieć. Nie ma człowieka bez problemu, a szczególnie kobiety. Nie, żartuję, oczywiście wszyscy ludzie mają.
Ale właśnie tak jak mówisz, też mam wrażenie, że z jednej strony właśnie one chcą pozostać oryginalne, ale może właśnie ta presja świata zewnętrznego, która im mówi, że mają wyglądać tak samo, jest na tyle silna, że przychodzą i mówią, no powinno być, niby powinno być tak, ale ja jednak bym chciała zostać sobą.
Ja mam taką, no wszyscy to właściwie, chciałam powiedzieć, że ja mam taką wiedzę o życiu, ale wszyscy ją mamy, że jak wchodzimy w rówieśnicze grono, to zaczyna nam się bardzo chcieć być taką, jak są inne. Wtedy jest taki wielki wymóg właściwie tego, prawda?
Aha, tak. Prawda?
Jak się goliło głowy, to golimy. Jak zapuszczamy włosy, to zapuszczamy. Jak robimy połowę czarne, połowę białe, to latają po ulicy, prawda? Buty takie same, glany, na czarno albo na różowo. Jest w tym coś bardzo ważnego, ponieważ młody człowiek się chce poczuć bezpiecznie wśród swoich.
Myślę, że chcemy się czuć dobrze, bezpiecznie.
I to jest coś, co zawsze denerwuje rodziców. I zawsze oni mówią, no jak wychodzicie, jak wy wyglądacie, porządnie trzeba, prawda? A wtedy młodzież się czuje, my jesteśmy inni. My jesteśmy nie tacy jak wy, ale później tak.
Okej, ale to jest młodzież. Ale później masz 30, 40 lat, no i po co starać się wyglądać tak samo?
No, bo potem są takie damy różne w telewizorze albo na zdjęciach w pismach i one mają Wszystkie figurę taką samą prawie, wymiary takie same, włosy długie, teraz, prawda, prawie wszystkie.
Ja mam wrażenie, że jeszcze najgorszą robotę w tej chwili robi Instagram i podobne social media, bo tam wszystkie dziewczyny wyglądają tak samo.
No to
I już mówi się o tym i wiemy o tym, że one wyglądają nienaturalnie, że to jest odpowiedni kąt fotografowania, że to jest makijaż i tak dalej, że tak nie wygląda życie. Już nawet pokazują filmiki jakby przed i po zdjęciem.
no wystarczy wyjść na ulicę przede wszystkim, zobaczyć, jak wyglądają kobiety na ulicy.
Tak.
Są bardzo piękne, Polki są piękne i są fajnie ubrane. Co prawda nie za bardzo są zadowolone z siebie, co jest bardzo przykrym tematem, ale to o tym będziemy rozmawiały przy drugiej rozmowie.
Tak.
Natomiast to, że mają wyglądać tak samo, jest jakimś wymogiem, wiesz, tych, którzy kreują modę, tych, którzy sprzedają te wszystkie rozmiary, że wszystkie mają być w tym samym. Ja <laughs> pamiętam, któregoś razu przyszłam, poczekaj, bo chcę coś opowiedzieć, siedziałam na kanapie w telewizorze, no i jeden pan przyprowadził taką swoją przepiękną narzeczoną, na której zarabia, bo ją obwozi i ją pokazuje.
Dlaczego one się nie czują dobrze, będąc sobą?
A ona jest dokładnie zrobiona od stóp do głów cała, dokładnie. Tu ma glonojada, tu ma rzęsy, wiesz, takie, tu ma włosy takie, tu ma biust sztuczny i wszystko, paznokcie ma takie.
Tak, biust odpowiedni, tak, totalnie, tak.
No i po prostu on tak dumny nieprawdopodobnie z takiej zrobionej dziewczyny. No bo mamy te czasy, że bardzo dużo tej urody jest zrobione. No bo wiesz, no niby fajna rzecz ta
Medycyna estetyczna, tak, i chirurgia.
chirurgia plastyczna, estetyczna, kosmetyka i te możliwości, jakie daje. No ale też, jak się okazuje, dziewczyny, które siebie nie lubią i nie akceptują, no lecą się przerabiać, prawda?
Wiesz, ale bo ja mam wrażenie, bo to co widać, to widać tylko mały wycinek i taki no najczęściej no, nie za ładny.
Jak mówisz, co widać, w jakim sensie, że...
Bo dobrą medycynę estetyczną dobrej medycyny estetycznej nie rozpoznasz, nie rozróżnisz, bo to jest po prostu ładna, zadbana kobieta.
A, że nie rozróżnisz. Mhm. Mhm.
A jeśli widzimy coś...
No a cóż ma mówić szefowa <laughs> kosmetycznego jeszcze i dermatologicznego instytutu, to że...
Ale tak jest, no.
No ale jednak, wiesz co, ludzie mówią tak, o jak ona świetnie wygląda, co ona zrobiła, co ona zrobiła.
Sobie zrobiła. Znaczy teraz już zaczyna, ale tak, to już, to ten trend mi się podoba.
Tak. <laughs> To ten ci się podoba.
To ten akceptuję, to jest fajne, niech tak ludzie myślą. Ale jeśli mają myśleć w ten sposób, że o Matko Boska, popatrz jak ona wygląda, co ona sobie zrobiła, no to w tą stronę nie chcę iść.
No ja tu właśnie ponarzekam na jedną panią, naplotkuję, nie powiem na kogo. Rozwiódł się z nią mąż i ona przedtem była klasa po prostu, długa, w stylu angielskim lady, długie ciemne włosy, piękna twarz, taka bardzo inteligentna twarz, ładna.
I taka po prostu taka spokojna lady. No i to po tym rozwodzie przychodzi, ja patrzę, blond loki, glonojad, rzęsy 2 metry i taka poróżowana. Przyjdzie, gdzie się podziała ta piękna kobieta?
Tamta tak.
No, ma poczucie, że może ona ma rację w tym sensie, że tak zwany target <laughs> tak wygląda bardziej i że panowie niektórzy na przykład załapią się bardziej na te blond włosy i na tego.
Wyobraź sobie, ale wyobraź sobie, że tak jest. Kiedyś mój kolega i przyjaciel powiedział mi coś takiego. Mówi, to się nie podoba, tamto się nie podoba, ale wy nam każecie akceptować pewne rzeczy. To kobiety wymyślają siebie i mówią, że to jest ładne i my wtedy idziemy w ten, a nie inny trend.
Myślisz, to chyba on jakiś rzadki, bo nie, na pewno jest tak, że jest tak zwana mniejszość, w ogóle zawsze myślę o tak zwanym rozkładzie Gaussa, czyli jeden biegun, drugi biegun, a w środku najwięcej ludzi tych takich właśnie podobnych, prawda?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
No więc jest na pewno jakiś kawałek facetów, którzy lubią kobiety oryginalne w tym sensie, żeby one były prawdziwe bardzo, prawda?
Mhm.
Żeby mówiły, co myślą, bo oni się nie boją tego po prostu.
Tak.
Jest jakiś, tak.
I w zachowaniu, i w wyglądzie. Mhm.
I jest jakiś odłam facetów, którzy lubią absolutnie zrobione sztuczne damy, ponieważ one też, te kobiety, pokazują, że są całkowicie zależne od oceny.
Tak.
To jest bardzo ważne. I że wtedy ją można łatwo nią sterować, jak się jej powie, wiesz co, tu masz fałdkę, wiesz co, zrób ty coś z tym biustem, on ci klapnął.
Mhm.
Prawda? I ona już biedna, przerażona, że jej klapnął i że ten już nie będzie jej chciał, leci i robi sobie podciągnięty.
Nie będzie chciała. Mhm.
I jest ta większość ludzi, no, którzy przecież jak popatrzymy na pary, które ze sobą chodzą, to przecież wyglądają zwyczajnie, nie? Mają te oponki mniejsze, większe, mają krótsze nóżki, dłuższe nóżki, ale patrzą z miłością, właśnie, lubią się tacy, jacy są.
Ale patrzą z miłością.
Cieszy ich to, że nie muszą się robić. Oczywiście, wiesz, widać najbardziej te damy, które zarabiają na tej urodzie, prawda, takiej ekstra modnej, że one rzeczywiście no, mają takie poczucie, być może uzasadnione, że jak nie będą pilnowały linii, czy tej buźki, czy tej długości włosów, to już wypadną.
Mhm.
No ale miejmy nadzieję, że to się zacznie zmieniać, bo ja nie mam nic przeciwko piękności kobiet, wręcz uwielbiam.
Znaczy, bo mnie, co mnie boli to nazywanie urodą.
Prawda? No właśnie, bo uroda tak. No właśnie, a co to uroda?
No właśnie, to jest, och, filozoficzny temat.
Tak, co to w ogóle piękno. <laughs> Wiesz, tak czy siak, co się z nami nie robi i tak baby są piękne.
Są, to prawda.
Bardzo.
I Takie mam wrażenie, że teraz na szczęście chyba znowu wracamy do takich czasów, że kobiety jakby chcą zobaczyć siebie i zobaczyć różnorodność. Że jednak ta różnorodność jest w tej chwili promowana, tak to powiedzmy.
No bo się okazało, że jednak już się zaczynamy nudzić tym, że to jest wszystko takie samo, tak?
Chyba tym, że wszyscy wyglądają tak samo.
I że fajną rzeczą jest to, że ktoś jest oryginalny i taki właśnie i odważny przez to, że jest inny.
Pamiętam kiedyś mój znajomy tam spotkał dziewczynę i tam pokazywał mi zdjęcia i czy ładna, nieładna. Ja mówię, a jak ona wygląda naprawdę?
<laughs>
<laughs> A okazało się, że wygląda super.
No to dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo bym chciała, dziewczyny, wam coś poradzić, takiego bardzo konkretnego i bardzo <laughs> prostego, żebyście ze swoim lustrem się zaprzyjaźniły w inny sposób niż nam się wydaje, bo słyszymy cały czas, prawda, tu sobie wyciągnij w tą stronę, tu sobie zrób tak. Przyglądajcie się sobie na przykład rano po wstaniu, bez makijażu, zupełnie sauté, patrzcie sobie w oczy i przyjrzyjcie się sobie życzliwie. To jest piekielnie ważne, żebyśmy się nastawiły na to, że taka jaka jestem, naprawdę jestem okej.
Kasiu, to jest to, co ja robię, kiedy przychodzą do mnie pacjentki. One mi opowiadają o różnych rzeczach, a ja w tym czasie im się przyglądam i patrzę, co jest ciekawe, co jest charakterystyczne, co należy uwypuklić.
No ale to ty w niej widzisz i cała chwała ci za to, bo potrafisz spojrzeć z boku i życzliwie, ale ważne, żeby dziewczyna, czyli kobieta, na siebie samą patrzyła życzliwie, ponieważ to, co się czyta, słyszy, to ona ciągle ma poczucie, że jest do poprawki. A ma popatrzeć, że taka, jaka jest, już jest fajna. Już jest piękna, jest oryginalna i jest taka, jak ona jest. Oczywiście strasznie jest miło sobie, prawda, coś dokleić małego, albo sobie dorysować, albo sobie wypuklić, no bo przecież to jest frajda bab, prawda? Te wszystkie rozkoszne kosmetyki i ta zabawa.
Czy tak naprawdę też o to chodzi, że fajnie jest być zadbaną. I tu bym chciała
Chcesz na tym zakończyć. <laughs> Całujemy Was.